Cześć kochani, ja się nazywam Karolina Kubas i zajmuję się medycyną chińską i nie tylko. Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami tematem, który jest u mnie aktualny już od kilku tygodni. Mianowicie jest to temat oczyszczania organizmu. Wiele osób, które interesują się naturalnym sposobem bycia, żywienia i leczenia, zdaje sobie sprawę z tego, że wiosna jest najlepszym czasem na oczyszczanie organizmu. I zapewne też część z Was wie, że w chińskim kalendarzu wiosna zaczęła się już na początku lutego. I no tak mniej więcej od 3-4 tygodni ja również oczyszczam swój organizm. Ja to zwykle robię 2 razy do roku, i na wiosnę, i na jesień. Na wiosnę dlatego, że jest to właśnie idealny czas na to, żeby taką lekko zastałą energię po zimie poruszyć. Zresztą wiosna to jest też doskonały czas właśnie na to, żeby zrzucić te niepotrzebne, stare jakieś tam zapasy i wyprosić też lokatorów, którzy mogli się nagromadzić. I robię też to zawsze na jesień, już mniej intensywnie, o może tak powiem. Ale robię to również na jesień z racji tego, że latem bardzo łatwo jest złapać jakieś bakterie, pasożyty, bo jednak trochę je się tego surowego jedzenia i na takich produktach właśnie bardzo łatwo można przemycić niechcący do swojego organizmu jakieś jaja albo jakieś tam inne robaczki. Ale wracając do tego wiosennego oczyszczania, chciałam Wam pokazać to, co u mnie w domu jest w takim stałym repertuarze w temacie oczyszczania i jak to u mnie wygląda. Więc podstawowym preparatem jest oczywiście preparat chiński i on wygląda w ten sposób. On się nazywa Chuan Lian Zi, już Wam tu pokazuję. To jest takie coś. To jest taki proszek. Już tu końcówka nam została na szczęście, bo najsmaczniejszy to on nie jest. Rozpuszcza się go w wodzie, pije się 3 razy dziennie przed jedzeniem. Z racji tego, że moje dziecko <laughs> ośmioletnie na pewno nie będzie piło coś tak niesmacznego, więc ja mam dla niej Sanaris. Sanaris jest w tabletkach, to już też nam końcówka została. Też bierze się 3 razy dziennie przed posiłkiem dla takich ośmiolatków. Dla młodszych dzieci trochę mniejsze dawki. Jak kupicie sobie taki Sanaris, to dostaniecie na pewno ulotkę. O, tutaj może w ten sposób. Dostaniecie do niego na pewno ulotkę. Jakie dawki podawać dzieciom, w jakim wieku, no i oczywiście dorosłym. Osoba dorosła bierze 2 tabletki 3 razy dziennie przed posiłkiem.
I oba te preparaty są bardzo dobre, jeśli chodzi o usuwanie lambli, bardzo popularnych pasożytów. Dają sobie nieźle radę także z przywrami. Natomiast jeśli chcemy zrobić taki zmasowany atak, to dołączamy jeszcze do tego antykontamin. Ja zawsze uśmiecham się, jak otwieram antykontamin, bo zobaczcie, że w dzisiejszych czasach, jak otwiera się pudełko, to rzadko ono jest pełne. I on już jest używany trochę, więc naprawdę jak on będzie go otwierać, to zobaczycie, że on będzie aż po brzegi wypełniony, ten antykontamin. I to jest też bardzo mocne zioło, z Rosji to jest, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak, rosyjskie, Rosja. Mhm. I bierze się go na noc, więc te dwa bierzemy sobie przed posiłkiem i to jeszcze na noc dorzucamy sobie taki konkret antykontamin. Bierze się go przez 6 tygodni. W pierwszym tygodniu można go brać na noc albo na czczo, my bierzemy na noc. Przez 6 tygodni po jednej tabletce i potem z każdym tygodniem zwiększa się liczbę tych tabletek. No i teraz z racji tego, że te bakterie, grzyby i inne pasożyty, antykontamin jeszcze dodam, jest także na tasiemce, także tu już jest grubsza sprawa. Z racji tego, że te zioła, one tępią te wszystkie robaki, te robaki się bardzo stresują, wytwarzają toksyny, one też obumierają, w związku z tym bardzo istotne jest to, żeby też oczyszczać organizm podczas odrobaczania, żeby nie było skutków ubocznych, jakichś bóli brzucha, jakichś biegunek, bóli głowy, bóli mięśni, bo podczas oczyszczania wytwarzają się toksyny, więc co robimy? Ściągamy toksyny krzemionką albo lawą wulkaniczną. Można używać Enteros Żel. Jak nie znałam jeszcze zeolitu, to używałam Enteros Żel. Ale odkąd spotkałam zeolit, to się w nim zakochałam, jest świetny, używam go nawet wtedy czasami, kiedy się nawet nie odrobaczam. Na przykład kiedy gdzieś tam sobie zgrzeszę i coś tam wypiję albo zjem coś, co nie jest wskazane, czy po czym nie czułabym się dobrze. I to wtedy ściąga mi bardzo fajnie te toksyny z ciała. On jest dostępny w tabletkach, jest też dostępny w proszku. Ja sama używam proszek, a tabletki mam oczywiście dla dziecka, no bo wiadomo, że dziecko <laughs> nie będę zmuszać jej, żeby jakieś tam niesmaczne czy w nieprzyjemnej formie rzeczy połykała. I teraz tak, to jest, słuchajcie, petarda. To się nazywa rdest wężownik i również pijemy taką obrzydliwie paskudną, cierpko-gorzką herbatkę z wężownika. Uwaga, żeby nie przesadzić ze stężeniem, bo jest to naprawdę bardzo silna toksyna.
To widać zresztą przez obrazek, jak to wygląda na obrazku. Tutaj coś widać. O! Uff. To się gotuje, słuchajcie. Bierze się łyżeczkę dla takich mocnych osób, które lubią silne wrażenia. Mogą nawet i łyżkę sobie zagotować 10-15 minut i pomalutku, małymi łyczkami. Można rozcieńczać też, popijać sobie w ciągu dnia i wtedy nie ma takich mocnych efektów w zasadzie podtrucia, bo jakby nie było, jest to toksyna, która przecież, to wszystko są przecież toksyny, która ma wybić całe to dziadostwo i robactwo. Więc również na nas działa to jako toksyna, dlatego trzeba uważać też ze stężeniem. I sobie to po prostu w ciągu dnia dawkować. Tu jest jeszcze jeden dość taki duży konkret, też Chińczyk, jak widać. Przyjmuje się go także przed posiłkiem i bierze się go od tygodnia maksymalnie do 2 tygodni, ponieważ jest to bardzo silny, naturalny antybiotyk i bardzo silnie detoksykuje i wybija bakterie, bardzo różnego rodzaju bakterie, które są często współtowarzyszami innych pasożytów zamieszkujących nasze ciało. Zwalcza niemal każde bakterie, od bakterii, które znajdują się w przewodzie pokarmowym, po różnego rodzaju bakterie i wirusy też, i pasożyty, które gromadzą się gdzieś w drogach rodnych, czy generalnie w narządach miednicy mniejszej. Świetnie zwalczają też różnego rodzaju choroby skóry, jamy ustnej czy oczu, także to naprawdę działa ogólnoustrojowo. I tak jak mówię, bardzo silne i niestety też trudne do zdobycia. Ja to dostaję od mojego kolegi, który regularnie sprowadza takie paczki z Chin. Ale myślę, że dla chcącego nic trudnego na pewno będzie można w jakiś tam sposób to zdobyć. W każdym razie, jeśli chodzi o taką dostępność, to wężownik jest totalnie tani. Można kupić naprawdę chyba za 30 zł taką paczkę półkilową. To jest kilo? To kilogram mam, no to mniej więcej tyle, no także grosze to kosztuje. To jest, kochani, dosyć drogie, natomiast bardzo, według mnie dużo bardziej się opłaca niż Enterosgel, bo jest dużo bardziej wydajna ta Lavavite Zeolit, więc warto zaopatrzyć się w taką dużą paczkę.
No to takie standardowe, powiedzmy, są ceny. I to jeszcze chciałam <clears throat> wspomnieć o zielenince, tak? Czyli chlorella, jęczmień zielony może być w proszku, może być też w tabletkach. Ja zawsze wybieram tabletki, bo no niesmaczne proszki są dla mnie trudne do <laughs> przełknięcia. No zmuszę się jak trzeba, ale jak jest możliwość, to zdecydowanie wybieram sobie tabletki. I to jest dobre, zwłaszcza na wiosnę i wtedy, kiedy przygotowujemy się również do oczyszczania wątroby, a przede mną również w kolejnym, jak co roku, kolejne oczyszczanie wątroby, ale o tym nagram materiał w osobnym wideo. Świetnie oczyszczają wątrobę, świetnie, a wiemy, że wątroba odpowiada za detoksykację całego organizmu, krwi, więc również można sobie zapodawać takie zieleninki podczas oczyszczania. Dlaczego się odrobaczać? Dlaczego się odrobaczać? Dlatego, kochani, że pasożyty, bakterie powodują osłabienie po prostu naszego organizmu. Osłabienie zarówno odporności, jak i osłabienie dobrego samopoczucia, odpowiedniego odżywienia. One najczęściej zamieszkują czy bytują w naszym układzie pokarmowym i z jelit najłatwiej jest je usunąć, trudniej już jest gdzieś z narządów, które bezpośrednio nie są w tej rurze takiej, która rozpoczyna się tutaj, <laughs> a kończy się tam z tyłu. Ale jest to możliwe i te preparaty są naprawdę dość silnie działają i ludzie są w stanie się pozbyć wszelkiego rodzaju pasożytów, czyli tak jak mówię, jakieś lamblie, bardzo popularne owsiki, to mały pikuś. Przywry są dość trudne do usunięcia, ale jest to możliwe. No i tasiemce. I być może się zdziwicie, ale wiele pasożytów również bytuje w narządach, z których nawet nie zdawaliście sobie sprawy. Ja sama nie zdawałam sobie sprawy z tego, że tam również mogą zasiedlać pasożyty. Są to na przykład oczy, u niektórych może być to nawet szyszynka, na kościach. Jeśli ktoś ma na przykład przewlekłe bóle albo nawracające bóle kręgosłupa lędźwiowego, to być może również tam właśnie gdzieś jakaś przywra się przyssała i daje o sobie znać w momentach słabości. No, pasożyty mają to do siebie, że zawsze zasiedlają obszary ciała, które są najsłabsze. No i tam po prostu sobie zasiądą i sobie żyją, bo tam jest im najłatwiej przetrwać, tam gdzie jest najsłabszy punkt naszego ciała. I jak to błędne koło, wybierają najsłabsze miejsce, tam sobie bytują i jeszcze bardziej to miejsce osłabiają. Więc usuwając pasożyty, zdecydowanie polepszamy swój stan zdrowia, mniej nas boli, mamy lepsze trawienie, większą witalność, czystsze myśli w ogóle, bo pasożyty, które w nas bytują, cały czas produkują toksyny i te toksyny zatruwają całe nasze ciało, więc pozbywając się tych niechcianych lokatorów, od razu zmieniamy nie tylko, polepszamy nie tylko stan swojego zdrowia fizycznego, ale również stan zdrowia psychicznego, umysłowego, co również wpływa na naszego ducha. Także moi drodzy, być może wydaje się, że jest tego dużo. Można sobie wybrać, można popróbować. Pamiętajcie, żeby dobierać dawki według też swoich możliwości. Te preparaty, które Wam tutaj pokazałam, to są preparaty o dość wysokich dawkach. Może napomknę jeszcze, że są inne preparaty, one są najczęściej w płynie i według mnie, bo już mam z nimi również doświadczenie, one są dość słabe. Na przykład Vernicadis, Parafarm, jakiś Parazytek, Pasolek. One są często dawkowane na krople i ja zawsze jak je przyjmowałam, to ja przyjmowałam 2 albo 3 razy większe dawki. Na przykład Vernicadis zalecają, żeby podawać po jednej łyżeczce. No to ja jedną łyżeczkę daję dziecku, a dawałam, bo teraz już lecimy bardziej na grubo, a sobie brałam łyżkę i tak według mnie było to dość słabe. Ale dla osób, które są takie bardziej może delikatne, bardziej osłabione, to można zacząć właśnie od takich słabszych preparatów, a później za kolejnym razem próbować coraz silniejsze. No w końcu trzeba to robactwo wytępić, bo nam to niepotrzebne jest. I jeszcze jedną bardzo ważną rzecz chcę napomknąć. Podczas odrobaczania, podczas oczyszczania absolutnie nie jemy cukru. Czyli żadnego cukru, żadnego miodu, także w formie owoców. Także owoce naprawdę, jak mamy jakiś totalny kryzys, to niewielka ilość jakiegoś kawałka owocu i to, no nie wiem, raz w tygodniu może. Żadnych soków, tak, nic słodzonego, bo to jest pokarm dla pasożytów, więc jak chcemy je wytępić czymś paskudnym, czymś gorzkim, na przykład tym, to To nie karmmy ich zamiennie cukrem, bo one wtedy przeżywają i gdzieś tam się pewnie jeszcze otoczą w jakąś otoczkę, w jakąś cystę się zamkną i nie będą chciały się wydostać. A tak jak nie dostaną pożywienia i będziemy je traktować takimi mało smacznymi preparatami, zwłaszcza dla nich, to one po prostu będą chciały tego, no, uniknąć tej konfrontacji i być może znaleźć sobie innego lokatora. Także taka sytuacja. No ja jestem gdzieś mniej więcej w połowie. Powiem Wam, że czuję się bardzo dobrze. Nawet powiedziałabym, że jeszcze lepiej niż przed oczyszczaniem. Ja w ogóle jestem super łasuchem i bardzo lubię słodycze. Oczywiście staram się wybierać zdrowe słodycze. Natomiast odkąd zaczęłam się odrobaczać, w ciągu paru dni w ogóle minęła mi ochota na słodkie. Dlaczego? Dlatego, że te pasożyty zostały już osłabione tymi preparatami i one już nie ciągną tak bardzo do tego słodkiego. Więc nie jest tak trudno, jak się niektórym może wydawać. Przy okazji można też schudnąć, jeśli komuś by na tym zależało. Także pamiętajcie, bez cukru, bez owoców, bez suszonych owoców. Często się mnie moi pacjenci pytają, no a co w zamian, jak ktoś bardzo potrzebuje. Ja mam takie dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to jest super kakałko, takie stuprocentowe, niektórzy nazywają je ceremonialnym. Kakao, które gotuję sobie na mleku owsianym. Aha, trzeba pamiętać też, żeby za dużo nie jeść chleba, wiecie co, bo chleb też sporo cukru zawiera, także mąki też niewiele. Ale robię sobie właśnie takie kakałko na mleku owsianym i to mi zastępuje czekoladę. Innym rozwiązaniem są orzeszki. Mogą być nawet orzeszki w jakiejś gorzkiej czekoladzie, albo czasami nawet można kupić orzechy w takim tylko w surowym kakao. I dla mnie to jest wspaniałe rozwiązanie. Zjem takiego jednego orzeszka już po takich paru tygodniach odrobaczania i naprawdę wierzcie mi, że jestem usatysfakcjonowana, a wcześniej to potrafiłam zjeść sporo. Chyba tyle. Chyba tyle. Trzymam za Was kciuki. Dbajcie o siebie. Powodzenia i wszystkiego dobrego dla Was. Pa, pa, pa.
I jeszcze dodam jeden temat. Po odrobaczaniu trzeba koniecznie
Pamiętać, żeby zasiedlić florę bakteryjną w swoich jelitach właściwymi bakteriami, bo tutaj te preparaty, one tępią w zasadzie to wszystko. I te złe bakterie, i te dobre, sprzyjające nam bakterie w trawieniu. Więc po odrobaczaniu doskonałym preparatem, nazwijmy to naturalnym, który będzie nam regulował florę bakteryjną oraz regulował pH, będzie na pewno zakwas buraczany, ale moim ulubionym, ukochanym jest zakwas Bołotowa. Więc po takim oczyszczaniu takimi preparatami ja zawsze piję sobie jeszcze zakwas Bołotowa, który po prostu jest dla mnie przepyszny, dodaje mi mnóstwo witalności i przede wszystkim wyrównuje odpowiednią kwasowość i zasadowość organizmu. Jak najbardziej też polecam po odrobaczaniu jakieś dobre probiotyki. Świetny jest probiotyk, który się nazywa Mycofor 130. On jest dość drogi, ale dla osób, które mają problemy z jelitami, warto jest też zainwestować i przynajmniej parę takich sobie saszetek zażyć. Dobrą alternatywą jest również Sanprobi Super Formuła, który jest dostępny w każdej aptece. Ja go kupuję zawsze przez internet, bo jest o 1/3, jak nie więcej tańszy. Także można od razu kilka paczek kupić. No i tak przez nawet miesiąc można sobie o ten brzuszek, o te jelita jeszcze odpowiednio zadbać. To wszystkiego dobrego i w kontakcie.